Witaj, podróżniku w czasie i legendach. Dziś wkroczymy w jeden z najmroczniejszych i najbardziej fascynujących mitów mitologii słowiańskiej. Historię pożeracza dusz, tajemniczej i przerażającej istoty, która dźwiga na swoich barkach ciężar ludzkich losów. Przygotuj się na podróż pełną symboliki, tajemnic i pradawnych nauk. Jeśli lubisz mity, które badają granice między życiem i śmiercią, dobrem i złem, jesteś we właściwym miejscu. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, nie zapomnij dołączyć do nas, aby nie przegapić żadnej z tych epickich opowieści, które przywołujemy z głębin ludzkiej wyobraźni. Zaczynajmy. Pochodzenie pożeracza dusz, narodziny nieuniknionego. Na początku, gdy świat był jeszcze młody, a słowiańscy bogowie kształtowali rzeczywistość swoimi potężnymi dłońmi, istniała pustka, której nawet oni nie potrafili całkowicie wypełnić. Była to przepaść między życiem a śmiercią, limbo, w którym dusze zmarłych błąkały się bez celu, zagubione pomiędzy tym, co było, a tym, co mogło nadejść. Bogowie w swej nieskończonej mądrości dostrzegli, że ten chaos nie może trwać wiecznie. Ktoś lub coś musiało przejąć rolę przewodnika, sędziego, strażnika losu. I tak narodził się pożeracz dusz. Bogowie zgromadzili się na szczycie góry Trzygław, świętego miejsca, gdzie niebo, ziemia i zaświaty spotykały się w jednym punkcie. Tam Perun, bóg piorunów i sprawiedliwości, uniósł swój młot i uderzył w ziemię, tworząc głęboką szczelinę. Z tej szczeliny wyłoniła się ogromna postać, spowita w cienie tak gęste, że pochłaniały światło wokół niej. Był to pożeracz dusz, istota stworzona nie po to, by być kochana czy się jej lękać, lecz by była nieunikniona. Nie miał wyraźnej twarzy, tylko oczy jarzące się niczym rozżarzone węgle, zdolne przeniknąć do samej istoty każdej duszy. Jego ręce, wielkie i kościste, przypominały szpony, gotowe chwycić zarówno niewinnych, jak i grzeszników. Jako pierwszy podszedł do niego Weles, władca zaświatów i głębin. Jego głos niczym szum wiatru w ciemnych jaskiniach powiedział: Jesteś równowagą między chaosem a porządkiem. Twoją misją jest prowadzenie dusz do zaświatów i decydowanie o ich ostatecznym losie. Nie jesteś ani dobry, ani zły. Jesteś konieczny. Pożeracz dusz nie odpowiedział. Jedynie skłonił głowę, akceptując swój los w milczącym zrozumieniu. Jednak jak każda boska kreacja, nie był on istotą prostą. Owiana tajemnicą i grozą, jego obecność budziła niepokój. Mówiono, że gdy się poruszał, ziemia lekko drżała, a zimny wiatr wiał, sprawiając, że liście drzew szeptały pradawne sekrety. Ludzie czuli jego obecność, zanim jeszcze się pojawił. Był zwiastunem nieuniknionego. Ci, którzy wyczuwali jego nadejście, wiedzieli, że ich czas na tym świecie dobiegł końca. Bogowie obdarzyli pożeracza jedynym w swoim rodzaju darem, zdolnością dostrzegania prawdy każdej duszy. Potrafił spojrzeć w czyjeś wnętrze i zobaczyć wszystkie jego czyny, zarówno dobre, jak i złe, niczym zapisane w księdze przeznaczenia. Ta zdolność czyniła go bezstronnym i doskonałym sędzią. Nie kierowały nim emocje ani pragnienia, tylko obowiązek utrzymania równowagi między światami.
Jednak w jego istocie tkwiła jedna osobliwa cecha. Gdy bogowie go kształtowali, pozostawili w nim maleńką iskrę wolnej woli. Była jak ziarno wątpliwości, pytanie, które jeszcze nie zostało zadane. Ta iskra, choć niewielka, miała mieć kluczowe znaczenie dla tego, co miało nadejść. Ale na początku pożeracz był dokładnie tym, czym bogowie go stworzyli. Nieuniknionym bytem, strażnikiem limbo, między życiem a śmiercią. Tak rozpoczęła się jego podróż. Cichy wędrowiec między światami, spełniający swój obowiązek z nieubłaganą precyzją. Lecz jak zobaczymy później, nawet najciemniejsze i najbardziej nieuniknione istoty mogą zostać dotknięte skomplikowaną naturą istnienia. Ale to opowieść na inną chwilę. Teraz wyobraź sobie pożeracza dusz, potężną, tajemniczą postać wyłaniającą się z cieni, by spełnić swoje przeznaczenie. Nie był bohaterem ani złoczyńcą, był po prostu nieunikniony. I to właśnie ta nieuchronność czyni go tak fascynującym i przerażającym. A ty, drogi widzu, czy zastanawiałeś się kiedyś, co czeka nas po śmierci? Czy ktoś lub coś może już na nas czekać po drugiej stronie? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby śledzić dalszy ciąg tej fascynującej historii. Pierwszy pakt. Sojusz z bogami. Po swoim stworzeniu pożeracz dusz nie był istotą w pełni wolną. Został ukształtowany przez bogów, aby wypełnić świętą misję, a ta misja musiała zostać przypieczętowana paktem. Słowiańscy bogowie, znani ze swojej złożoności i rywalizacji, ponownie zgromadzili się na górze Trzygław, miejscu, gdzie niebo, ziemia i zaświaty łączyły się w jedną rzeczywistość. Była to przestrzeń o wielkiej mocy, gdzie nawet powietrze zdawało się drgać od boskiej energii. Tam Perun, bóg piorunów i sprawiedliwości, oraz Weles, pan zaświatów i tajemniczych głębin, stanęli ramię w ramię, co było niezwykłe, gdyż byli naturalnymi wrogami. Jednak w tej chwili równowaga świata wymagała ich jedności. Pożeracz dusz został przyprowadzony na szczyt góry, gdzie płonęło potężne ognisko, rozświetlając noc. Płomienie tańczyły w rytm starożytnych pieśni, śpiewanych przez pomniejszych bogów i duchy, które przybyły, by być świadkami tego momentu. Perun, trzymając w jednej ręce swój błyszczący młot, a w drugiej iskrzący się piorun, przemówił jako pierwszy. Jego głos, przypominający grzmot burzy, rozbrzmiał po dolinach i górach, ciąg dalszy nastąpi. Ty, pożeraczu dusz, zostałeś stworzony, by być strażnikiem limbo, sędzią dusz odchodzących z tego świata. Twoim zadaniem jest oddzielanie ziarna od plew, prowadzenie sprawiedliwych ku wiecznemu odpoczynkowi, a grzeszników do zasłużonej kary. Nie działasz z własnej woli, lecz z woli bogów. Taki jest twój los. Jako pierwszy przemówił Perun, bóg piorunów i sprawiedliwości. Jego głos brzmiał jak grzmot przetaczający się przez niebiosa, a każde wypowiedziane słowo wstrząsało powietrzem. Trzymał w dłoni swój młot, z którego iskry przemykały po ziemi niczym błyskawice szukające celu.
Po chwili do przodu wysunął się Veles, bóg cieni i tajemnic. Jego obecność była bardziej subtelna, lecz nie mniej potężna. Okryty ciemnym płaszczem, utkanym jakby z samej nocy, spoglądał na pożeracza swoimi błyszczącymi oczami, przypominającymi odległe gwiazdy. Jesteś równowagą między światłem a ciemnością, powiedział Veles głosem cichym, ale pełnym nieubłaganego autorytetu. Gdy Perun włada światem żywych, ja rządzę krainą zmarłych. Ty, pożeraczu, będziesz mostem między nimi. Twoja misja jest święta, ale także samotna. Nie będziesz ani kochany, ani długo budzący strach. Staniesz się nieunikniony. Pożeracz dusz słuchał słów bogów w milczeniu. Nie miał głosu, nie miał twarzy, lecz jego obecność była wystarczająca, by przekazać ciche przyjęcie swojego losu. Rozumiał swoją rolę, był narzędziem boskiej woli stworzonym do zachowania kosmicznego porządku. Wtedy bogowie zawarli pakt. Perun podniósł młot i uderzył w powietrze, tworząc iskrę, która przemieniła się w lśniący symbol, ośmioramienną słowiańską gwiazdę reprezentującą wieczny cykl życia i śmierci. Veles natomiast wyciągnął rękę i przyzwał łańcuch utkany z cieni, który owinął pożeracza niczym płaszcz. Te znaki nie były jedynie ozdobami, były pieczęciami mocy, które wiązały pożeracza dusz z losem świata. Dzięki temu symbolowi, rzekł Perun, będziesz miał moc sądzenia dusz. Zobaczysz ich czyny, myśli i najskrytsze pragnienia. Nic nie pozostanie przed tobą ukryte. A dzięki temu łańcuchowi, dodał Veles, będziesz związany z zaświatami. Będziesz mógł przechodzić przez bramy światów, prowadząc dusze tam, gdzie jest ich miejsce. Ale pamiętaj, nie możesz ingerować. Jesteś przewoźnikiem przeznaczenia, nie jego twórcą. Pożeracz dusz przyjął pakt z cichą, lecz głęboką czcią. Poczuł ciężar odpowiedzialności spoczywający na jego ramionach, ale także potęgę przepływającą przez jego istotę. Był teraz przedłużeniem woli bogów, istotą stworzoną po to, by utrzymać równowagę. Ale w tym pakcie kryło się coś więcej, coś, czego nawet bogowie nie powiedzieli wprost. Tworząc pożeracza, pozostawili w nim małą szczelinę, drobną iskrę wolności, która mogła pewnego dnia doprowadzić go do zadania pytań, których nigdy nie powinien zadawać. Ta szczelina była niemal niezauważalna, lecz istniała. I jak zobaczymy później, to właśnie ona miała zmienić wszystko. Na razie pożeracz dusz wypełniał swoje obowiązki z nieubłaganą precyzją. Wędrował po polach bitew, gdzie wojownicy padali w walce, i po wioskach, gdzie starcy i chorzy wydawali ostatnie tchnienie. Zbierał dusze jedna po drugiej i prowadził je do zaświatów, gdzie czekał na nie Veles. Był bezstronny, sprawiedliwy i nieunikniony. Ale nawet w nim zaczęło budzić się coś nowego. Pojawiła się wątpliwość, ciekawość, iskra czegoś, czego nigdy nie powinien odczuwać.
Co by się stało, gdyby zakwestionował bogów? Co by się stało, gdyby uznał, że nie każda dusza zasługuje na swój los? Na razie te pytania pozostawały bez odpowiedzi. Ale pożeracz dusz wkrótce odkryje, że nawet najciemniejsze i najbardziej nieuniknione istoty mogą zostać dotknięte skomplikowaną naturą istnienia. A ty, drogi widzu, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co to znaczy być nieuniknionym? Czy istnieje coś w naszym życiu, czego nie możemy uniknąć bez względu na to, jak bardzo się staramy? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby śledzić dalszy ciąg tej fascynującej historii. Spotkanie ze zbuntowaną duszą. Wyzwanie dla przeznaczenia pożeracz dusz wypełniał swoją misję przez niezliczone eony, prowadząc dusze do ich ostatecznego przeznaczenia z nieubłaganą precyzją. Był cichą, bezlitosną obecnością, cieniem pojawiającym się w momencie, gdy płomień życia gasł. Ale wszystko zmieniło się pewnej nocy, gdy natrafił na duszę, która odmówiła poddania się losowi. Była to zimna noc, a pełnia księżyca wisiała na niebie niczym czujne oko. Pożeracz pojawił się na polu bitwy, gdzie niedawne starcie splamiło ziemię krwią i pokryło ją ciałami poległych. Wśród zmarłych dostrzegł duszę, która świeciła inaczej niż pozostałe. Był to młody wojownik, którego duch zachował swój dawny kształt, silnego mężczyzny z bliznami bitewnymi i oczami, w których wciąż tlił się ogień. Gdy pożeracz wyciągnął rękę, by zabrać duszę, stało się coś niespodziewanego. Wojownik cofnął się, patrząc na pożeracza z wyrazem zarówno wyzwania, jak i desperacji. Nie pójdę z tobą, powiedział twardo, choć w jego głosie pobrzmiewała nuta rozpaczy. Nie zakończyłem jeszcze tego, co zacząłem. Moja zemsta nie została dokonana. Pożeracz dusz zatrzymał się zaskoczony. Nigdy wcześniej żadna dusza mu się nie opierała. Zawsze podążały za nim, z lękiem, z rezygnacją, ale zawsze posłusznie. A jednak ten wojownik był inny. Miał powód, by trwać. Miał coś, co trzymało go przy życiu nawet po śmierci. Nie masz wyboru, odpowiedział pożeracz. Jego głos przypominał odległy dźwięk pogrzebowego dzwonu. Twoje życie dobiegło końca. Twój los jest przesądzony. Wojownik potrząsnął głową, a jego oczy zapłonęły determinacją. Moje przeznaczenie należy do mnie. Nie spocznę, dopóki zdrajcy mojej rodziny nie poniosą kary. Jeśli mnie teraz zabierzesz, moja dusza nigdy nie znajdzie spokoju. Pożeracz zawahał się. Po raz pierwszy w jego wnętrzu coś się poruszyło. Wątpliwość, której nie powinien czuć. Czyżby przeznaczenie nie było tak nieuniknione, jak mu wpojono? Pożeracz dusz podążał za wojownikiem jak cichy cień, niewidoczny dla oczu żywych, ale zawsze obecny. Widział, jak wojownik stawia czoła potężnym wrogom, pokonuje pozornie nieprzezwyciężone przeszkody i pośród tego wszystkiego ukazuje determinację, która graniczyła z obsesją. Jednak to, co najbardziej przykuło uwagę pożeracza, to cierpienie wojownika.
Dostrzegał rany nie tylko na ciele, ale również na duszy młodzieńca. Była w nim ból, ale także miłość. Miłość do rodziny, do ludu, do wszystkiego, co utracił. Pewnej nocy, gdy wojownik odpoczywał pod starym drzewem, pożeracz dusz materializował się przed nim. Pełnia księżyca oświetlała pole, rzucając cienie tańczące na wietrze. Wojownik spojrzał na pożeracza, ale tym razem bez strachu. Wiedział, że jego czas się kończy. Dlaczego to robisz? Zapytał pożeracz. Jego głos niósł się jak szept w ciemności. Dlaczego trzymasz się życia, które już się skończyło? Dlaczego wzięłaś na siebie zemstę, która może nigdy nie zostać spełniona? Wojownik spojrzał w niebo, jakby szukał odpowiedzi w gwiazdach. Bo to wszystko, co mi zostało, odpowiedział jego głos pełen emocji. Straciłem wszystko, co kochałem. Moją rodzinę, mój dom, moją przyszłość. Wszystko mi zabrano. Jeśli tego nie zrobię, jeśli nie spróbuję naprawić tego, co zostało zniszczone, to moje życie nie będzie miało sensu. Pożeracz dusz poczuł coś dziwnego wewnątrz siebie, coś, czego nie potrafił nazwać. To było jak iskra, zapłonęła w jego mrocznym sercu. Spojrzał na wojownika i zobaczył nie tylko zbuntowaną duszę, ale także istotę ludzką, pełną sprzeczności i uczuć. Zaczął rozumieć, że życie nie polega tylko na przestrzeganiu reguł i wypełnianiu przeznaczenia. Było w nim coś więcej, coś, czego nigdy wcześniej nie brał pod uwagę. Współczucie. A co jeśli mogę ci pomóc? Zapytał pożeracz. Jego głos był łagodniejszy niż zwykle. A co jeśli mogę zapewnić, że zakończysz swoją misję, ale w zamian za coś, co cenisz? Wojownik spojrzał na niego, jego oczy błyszczały mieszanką nadziei i nieufności. Czego chcesz w zamian? Chcę zrozumieć, odpowiedział pożeracz. Chcę poczuć, co to znaczy być człowiekiem. Chcę poczuć to, co ty czujesz, chociażby przez chwilę. Wojownik zawahał się, ale w końcu zgodził się. Wiedział, że nie ma innego wyboru. Pożeracz dusz wyciągnął rękę i dotknął wojownika, a w jednej chwili został zalany falą emocji. Poczuł ból straty, gniew z powodu zdrady, miłość do rodziny, determinację, by iść dalej. To było przytłaczające doświadczenie, coś, czego nie mógłby sobie wyobrazić. I w tym momencie pożeracz dusz upadł. Nie fizycznie, ale emocjonalnie. Został dotknięty współczuciem, zrozumieniem, że dusze, które prowadzi, nie są tylko abstrakcyjnymi bytami, ale prawdziwymi istotami z historiami, marzeniami i bólem. Stał się czymś więcej niż tylko nieuniknioną istotą. Stał się czymś bliskim świadomego bytu. Ale ta przemiana miała swoją cenę. Po ingerencji w los wojownika pożeracz złamał zasady. Złamał reguły paktu, a teraz musiał zmierzyć się z konsekwencjami. A ty, drogi widzu, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad siłą współczucia? Czy nawet te najciemniejsze istoty mogą zostać dotknięte ludzkością?
Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby śledzić dalszy ciąg tej fascynującej historii. Cena buntu. Przemiana pożeracza pożeracz dusz popełnił niewyobrażalny czyn. Bezpośrednio ingerował w los duszy, prowadząc ją nie tylko do zaświatów, ale dając jej drugą szansę w życiu. Został dotknięty współczuciem, czymś, czego nigdy nie powinien poczuć. I jak to bywa w mitologii, każda akcja ma swoje konsekwencje. Bogowie, którzy stworzyli pożeracza jako bezstronną i nieuniknioną istotę, nie byli zadowoleni z jego buntu. Wiadomość o transgresji pożeracza szybko dotarła do uszu Peruna i Welesa. Choć byli naturalnymi wrogami, zgodzili się co do jednej rzeczy. Równowaga świata była zagrożona. Jeśli pożeracz dusz, najwyższy sędzia dusz, zacznie kwestionować swoje rozkazy, co powstrzyma inne istoty przed robieniem tego samego? Chaos mógłby rozprzestrzenić się jak zaraza, a cykl życia i śmierci zostałby złamany. Bogowie wezwali pożeracza na górę Trzygław, to samo miejsce, w którym został stworzony, gdzie pierwotny pakt został zawarty. Tym razem jednak atmosfera była napięta, niebo było ciemne, a grzmoty rozbrzmiewały w oddali, jakby zwiastując niezadowolenie Peruna. Weles był owiany cieniami gęstszymi niż zwykle, a jego oczy świeciły zimnym blaskiem, który sprawiał, że nawet mniejsze bóstwa drżały. Złamałeś pakt, rzekł Perun. Jego głos brzmiał jak grzmot tysiąca burz. Zostałeś stworzony, by być bezstronnym, by prowadzić duszę bez kwestionowania. Ale ty wybrałeś, by ingerować. Wybrałeś, by czuć. To nie może pozostać bez kary. Weles dodał, jego głos cichy jak wiatr przemierzający cmentarze. Zostałeś dotknięty współczuciem, pożeraczu. I choć może się to wydawać szlachetne, nie zostałeś stworzony, by być szlachetny. Zostałeś stworzony, by być nieunikniony. Teraz musisz zapłacić cenę za swój bunt. Pożeracz dusz nie próbował się bronić. Wiedział, że złamał zasady, ale także rozumiał, że nie może cofnąć tego, co zrobił. Zmienił się, a tej zmiany nie dało się odwrócić. Spojrzał na bogów i rzekł, jego głos brzmiał jak odległy dźwięk dzwonu pogrzebowego. Zrozumiałem coś, czego wy nigdy nie zrozumiecie. Dusze, które prowadzę, to nie tylko abstrakcyjne byty. To istoty pełne historii, marzeń, bólu. Są ludzkie. I czując to, co one czują, stałem się czymś więcej niż narzędziem. Stałem się świadomy, bogowie milczeli przez chwilę, lecz wkrótce furia Peruna wybuchła. Podniósł swój młot i uderzył w ziemię, tworząc szczelinę, która rozciągnęła się aż do stóp pożeracza. Będziesz ukarany, powiedział. Od teraz będziesz niósł nie tylko dusze zmarłych, ale również ciężar własnych wątpliwości i żalów. Będziesz sędzią, który rozumie ludzką kruchość, ale będziesz skazany na życie z tym zrozumieniem. Weles z kolei wyciągnął rękę i przyzwał łańcuch stworzony z cieni, który otoczył pożeracza jak ciężki płaszcz.
Ten łańcuch symbolizuje twoją nową misję, powiedział. Nie będziesz już tylko nosicielem przeznaczenia. Będziesz strażnikiem historii, tym, który rozumie złożoność istnienia. Ale pamiętaj, że to zarówno błogosławieństwo, jak i przekleństwo. Pożeracz dusz poczuł ciężar kary spoczywający na jego ramionach. Teraz niósł nie tylko duszę, ale także wspomnienia, emocje i wątpliwości każdej istoty, którą prowadził. To była ogromna odpowiedzialność, ale także objawienie. Stał się czymś więcej niż nieuniknioną istotą. Stał się świadomym bytem, zdolnym rozumieć złożoność życia i śmierci. I tak pożeracz dusz kontynuował swoją podróż, lecz teraz z nową perspektywą. Nadal prowadził duszę do zaświatów, ale robił to z głębszym zrozumieniem, co to znaczy być człowiekiem. Upadł, ale w swoim upadku znalazł coś, czego nigdy nie spodziewał się znaleźć. Współczucie. A ty, drogi widzu, czy zastanawiałeś się kiedyś nad ceną buntu? Czy wyzwolenie od przeznaczenia może prowadzić do głębszego zrozumienia siebie? Podziel się swoimi refleksjami w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować kanału, by śledzić więcej fascynujących opowieści jak ta. Do zobaczenia.